Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Codzienne refleksje. dwudziestego dziewiątego października. Nasze przetrwanie. Ponieważ zdrowienie z alkoholizmu jest dla nas równoznaczne z przeżyciem, musimy utrzymywać w jak najlepszym stanie to, co umożliwia nam przetrwanie. dwanaście kroków i dwanaście tradycji, strona sto siedemdziesiąt siedem. Szczerość i uczciwość, z jaką wypowiadają się na mitingach uczestnicy A A, ma owoc otwierania umysłów. Nic bowiem nie jest w stanie powstrzymać przepływu energii, jaki niesie ze sobą szczerość i uczciwość. Jedyną przeszkodą może być pijaństwo, ale nawet wówczas drzwi wspólnoty pozostają otwarte dla każdego, kto chce wrócić. Gdy jakiś uczestnik otrzyma już dar trzeźwości, to co dzień staje przed zadaniem zaakceptowania programu opartego na szczerości i uczciwości. Moja siła wyższa powołała mnie w jakimś celu. Proszę ją, aby przyjęła czynione przeze mnie wysiłki kontynuowania mojej podróży duchowej przez życie. Zwracam się do niej o moc, jakiej potrzebuję, aby poszukiwać jej woli i poznawać ją. Mam na imię Adam i jestem alkoholikiem. Na ostatnim meetingu A A zdałem sobie sprawę z pewnej bardzo prawdziwej prawdy. Otóż jedyną rzeczą, jaką w życiu do tej pory zrobiłem na sto procent, było i nadal jest, jest to otrzeźwienie, wytrzeźwienie, zerwanie z nałogiem picia. Analizując swoje poprzednie życie, mogę uczciwie powiedzieć, że wszystko mogłem zrobić lepiej, bardziej. Pomijam w tym momencie chorą ambicjonalność typową dla osoby uzależnionej, która i tak nie mogła dosięgnąć możliwości najwyższych, ponieważ zaniżony stan umysłu wynikający z myśli o piciu, chęci zaspokojenia swojego natręctwa nałogowego pijaństwa, czego też oczywiście konsekwencją było fizyczne zmęczenie, żadna praca nie dawała takich efektów, na jakie stać normalnie funkcjonującego człowieka. Ale jak to się ma do dzisiejszej refleksji? Dzisiaj, dbając o swoją trzeźwość poprzez modlitwę, zdrowy tryb życia, pracę nad swoim stanem duchowym i fizycznym i mogę dalej wymieniać, chociaż najłatwiej byłoby zamknąć ten spis tak, będąc stale na ścieżce dwunastu kroków, trwam w najlepszym stanie, jaki jest mi dany. Robię wszystko, nad czym mam sprawczą moc i dziękuję Bogu, że zatrzymuje mnie w zgodzie z sobą i drugim człowiekiem, kiedy widzę, że nie mogę czegoś zrobić czy zmienić. Tak więc myśl o tym najlepiej wykonanym zadaniu, jakim jest, była i będzie moja trzeźwość, nie odejmuje niczemu, co robię poza tym. Wręcz przeciwnie. Jest skałą, na której chcę budować dalej swoje życie. Więc, mój drogi, moja droga, zadaj sobie pytanie, co w swoim życiu zrobiłeś na sto procent? Może odpowiedź będzie podobna do mojej. Jeżeli tak, to stoisz na skale. Dziękuję za dzisiaj. Do usłyszenia w trzeźwości. Boże, użycz mi pogody ducha, abym godził się z tym, czego nie mogę zmienić, odwagi, abym zmieniał to, co mogę zmienić, i mądrości, aby odróżniać jedno od drugiego.